Prezentowana dzisiaj maszyna to nasza nowość. Jest to dziesięciometrowa brona talerzowa Terradisc. Nowość dlatego, że w tej szerokości roboczej wcześniej maszyny nie mieliśmy. W tym typoszeregu mamy dwie szerokości, nowe szerokości dla nas. Jest to właśnie osiem i dziesięć metrów szerokości roboczej. Nowy typoszereg maszyn, czyli ośmiu i dziesięciometrowa, posiada wszystkie te zalety, które posiadają nasze mniejsze brony, brony talerzowe Terradisc, czyli między innymi system Twin Arm czy amortyzację ramy względem wału. Pierwszą z cech szczególnych tej maszyny jest długi dyszel. Dzięki temu, że maszyna posiada długi dyszel, operator ma możliwość wykonywania wąskich uwroci, a maszyna nie jest narażona na kolizję z ciągnikiem. Kolejną z cech szczególnych naszej maszyny jest tak zwany system Twin Arm. Jest to połączenie dwóch ramion, na których są zamocowane talerze, w jedno zabezpieczenie gumowe. Dzięki temu talerz stabilniej pracuje w glebie, nie wypłyca się, ale też nie, przy twardych warunkach nie powoduje to bocznych przesunięć, tak jak w przypadku, kiedy mamy zabezpieczenie pojedyncze. Dodatkowo skrajny talerz jest wyposażony w dodatkową regulację głębokości, pozwalającą wypłycić skrajny ostatni talerz z jednej, jak i z drugiej strony, aby ograniczyć ilość wyrzucanej ziemi. System Twin Arm sprawia też, że odległość między talerzem a ramieniem jest bardzo duża, co zapobiega zakleszczaniu się kamieni. Regulacja głębokości pracy maszyny następuje przez przestawienie wysokości ramy względem wału. Jest to regulacja głębokości hydrauliczna. Dzięki regulacji hydraulicznej możemy zwiększyć lub zmniejszyć ilość klipsów na siłowniku i w ten sposób zmienić głębokość roboczą.
Maszyna pod-, posiada przednie koła podporowe. Dzięki tym kołom też możemy ustawić, e, e, głębokość, e, i podparcie przedniej strony maszyny. Jeśli przestawiamy głębokość na tylnym wale, również przestawiamy na przednich kołach. Regulacja przednich kół następuje dlatego, aby maszyna była wypoziomowana i pierwszy i drugi rząd talerzy pracował na tej samej głębokości. E, dzięki temu, że maszyna jest podparta z przodu na dwóch skrajnych kołach, ale również na środkowym wózku, e, pop-, następuje poprawne utrzymanie głębokości, ale też bardzo dobre kopiowanie teren-, terenu, dlatego że te boczne sk-, skrzydła mogą się dostosowywać do kształtu pola w górę sześć stopni, w dół trzy stopnie. Ten siłownik jest to siłownik dwufunkcyjny. Przednia jego część odpowiada za regulację głębokości, natomiast tylna część siłownika jest połączona z amortyzatorem hydrauliczno-gazowym i odpowiada za amortyzację maszyny względem wału. Zapobiega to wpadaniu maszyny w wibracje przy dużych prędkościach. Maszyna, którą posiadamy dzisiaj, wyposażona jest w wał tandem Conorol, natomiast może być ona wyposażona w jeden z sześciu różnych wałów, dzięki czemu możemy się dopasować do warunków panujących w każdym gospodarstwie. Średnica zamontowanych talerzy to pięćset osiemdziesiąt milimetrów. Średnica ta, e, sprawia, że maszyna może być wykorzystywana nie tylko do uprawy pożniwnej, ale również do uprawy przedsiewnej na większych głębokościach roboczych. Warto nadmienić, że wśród opcji dodatkowych jest przednia włóka, e, jak i sterowanie hydrauliką maszyny przez system Isobus ciągnika. Firma Pottinger, wprowadzając model Terradisc dziesięć tysięcy jeden T, weszła do najwyższych wydajności, ale wydajność to nie wszystko. E, dzie-, dzięki zastosowaniu dużych talerzy, technologii Twin Arm i amortyzacji maszyny, e, maszyna pracuje nie tylko wydajnie, ale również perfekcyjnie przygotowuje glebę.